Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Judi i witam was w kolejnym materiale z gry Luigi's Mansion 3. I słuchajcie, jesteśmy w tym egipskim grobowcu. No i co tu dużo mówić, jeszcze zostało parę zagadek jest przed nami. Mam nadzieję, że jakoś je ogarniemy. Byłoby miło, ale nie wiadomo, nie wiadomo, tego to nigdy nie wiadomo. No ale przekonamy się, co tu się dzieje. Ej, a tym można gdzieś... A nie, to się rozwaliło. Myślałem, że może można tym gdzieś strzelić, ale niestety nie. Ej, a to nie powinno się zapełnić. Dobra, ej, masakra, ludzie, węże tutaj biegają, latają. Nie no, latać to może nie latają, ale trzeba na nie dość mocno uważać. No dobra, co ja muszę tutaj zrobić, bo tak właściwie to powiem szczerze, że nie wiem. Nie wiem, co tu robić można. Nie mogę tym gdzieś strzelić, na przykład nie, no to się rozwala od razu. To się wszystko rozwala, no to jak to się rozwala, to co ja mam niby zrobić? Przejścia tutaj żadnego nie ma. To trzeba by jakoś rozwalić może. Czekajcie, a spróbujmy tym podziałać. Ej, no nie, trafił mnie, no uciekaj, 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 uciekaj. Spróbujmy znaleźć jakiś, no nie wiem. Nie wiem co, jakiś ślad chyba. Tu powinno być coś ukryte. A przynajmniej takie jest moje założenie chwilowo. Ej, no nie, no po prostu mnie atakują głupie węże. Co ja mam zrobić, żeby uciec przed nimi? Ej, chwila, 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 no coś mi tu nie gra. To tak jakbym coś pominął ważnego. Nie no, trzeba dostać się jakoś do tego. Ej, a wiem, chyba wiem, o co chodzi. Ja po prostu muszę przepychać ten piach prawdopodobnie. Dobra, dawaj, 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 niech to się sypie, my go przepychamy w tamtą stronę. No nie, no zaraz stracę pełne życie, jak tak dalej pójdzie. No ale jak z nimi walczyć? Dobra, mogę przejść? Nie, jeszcze, jeszcze za mało. Dobra, teraz już powinno być chyba w miarę. Dobra, jesteśmy na miejscu. Okej, to pułapka. Jakoś mnie to nie dziwi. Ej, co tam się dzieje? Co to za lasery? Łańcuchy zaraz rozwalą. Słuchajcie, no nie wiem do końca, co powinienem zrobić w tym momencie. Oj, o nie, ej, bo to się wszystko... Ej, no, uciekać, głupie węże. Czekajcie, może muszę jakoś się tam dostać, no nie mam pomysłu za bardzo. Może muszę dezaktywować każdy z tych przycisków, nie wiem jak to nazwać. Ej, bo oni... O kurczę, słuchajcie, przecież to się zaraz zawali mi na głowę. Dobra, mogę z tym coś zrobić? Mogę to jakoś rozwalić? Nie wiem, wyłącz to.
Ej, no nie, no jeszcze mnie węże atakują. O, jeszcze, o dobra, coś, jakoś się tego pozbyłem, chociaż do końca nie wiem jak. Ej, przecież to się zasypie mi na głowę zaraz. Ludzie, przecież ja tego nie powstrzymam tego. Nie wiem, dobra, w ten sposób, dobra, to działa. To działa, ale... Oh shit, mam chyba trochę mało czasu. Ej, no zaraz stracę życie dosłownie. Dobra, dobra, jeszcze duch złośliwy. Dobra, idź, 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 idź. Bo jak to będzie przecięte, teraz będzie wolniej to działać na pewno. No bo wiadoma sprawa. Dobra, dawaj, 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 podejdziesz już? Kurczę, no za mało. Ej, to zaraz spadnie mi na głowę, słuchajcie. Wszystko spadnie mi na głowę. No, schowaj go. Schowaj Luigiego. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No nie, ej! No nie. No nie, dobra, ratuj mnie, pieseł, ratuj mnie. Co tu się dzieje? Dobra, już wiem, jak to naprawić. Dobra, dobra, dawaj. Luigi, budź się, ty żyjesz jeszcze na szczęście, prawda? No, no żyję, no i a jak inaczej? No dobra, budź się. Jest wszystko dobrze. Jest wszystko dobrze, to tylko ci się śniło. Jeszcze raz zaczynamy. A, już od tego momentu. Ej, ten moment i są wszystkie, prawie wszystkie łańcuchy. Ej, no zostawić mnie. Ja cię kręcę, no ludzie, tutaj nie ma ani chwili wytchnienia. Dobra, spróbuj podziałać trochę tym. Dawaj w tę stronę, wszystko w tę stronę, ja muszę mieć jakieś przejście. Dobra, udało się, udało się. Okej, mamy to, moi drodzy. Chyba mamy to. Dobra, teraz jeszcze muszę znaleźć tego głupiego ducha. Czy on gdzieś tu jest? Ej, jest tutaj, no straszy nas. Masakra. Dobra, najlepiej to bym dał tutaj Luigiego. I może to jest plan na życie. Dobra, dobra. O. Kurczę, ej, widzi nas tak jakby. Ej, nie, no tracimy życie w ten sposób. No, uciekaj, uciekaj, żeż. Dobra, czekajcie, trzeba inaczej. No, puszczaj, żeż. Co za dziad? Ej, dobra, dziwny duch, słuchajcie, dziwny duch. Chyba powinienem ciągle chodzić z tym. O, dostał! Nie wiem, jak to udało się, ale ważne, że się udało. Dobra, żeby tak stracił 180 życia. Dobra, nie, już chyba nawet nie ma co liczyć. No, prawie całe życie, zostało mu 6 HP. Ale to jest już wyjątkowo niewiele. No, głupie węże! Ja cię kręcę, więcej tego. Dobra, gdzie jesteś? O, dostał, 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 dostał. Dobra, ludzie, mamy go. Złośliwy duszek jest już bez szans. Świetnie, wciągnięty. Ściągnięty, mamy go z głowy. I co tu jeszcze jest? Znowu się odblokowała ta figura i pewnie do niej muszę podejść. Ej, ale te węże to najgorsze zło ever. No i dzisiaj prawie mielibyśmy game over, gdyby nie te kostki. Jak widzicie, przydają się i to bardzo. Dobra, co ja w ten sposób odblokowałem? Okej, tutaj się cały czas to sypało. Dobra, no to teraz to już prawie w ogóle się sypać nie powinno. Przestanie?
No tak nie do końca, tak jakby trochę chciało przestać, ale jeszcze nie. Dobra, czy jest jeszcze jakiś pokój, który pominęliśmy? No może coś jest, chodźmy. Chodźmy, zobaczymy. No bo na górę się... Oh shit! Dobra, muszę czekać aż słuchajcie, nawet nie jedna mumia, ej! Trzy mumie, cztery mumie, pięć mumii! To są żarty jakieś. To są jakieś żarty, żarciki. Kurczę, za szybko zaatakowałem. Zdecydowanie za szybko. No dawaj, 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 biegnij, uderz w coś w końcu. Dobra. I wciągamy frajera. Tylko, oj, kula! Nie, to są już żarty, słuchajcie. Co tu się dzieje? Za dużo tego wszystkiego. Ej, no, sorry, ale to jest ewidentnie za dużo wszystkiego, dobra. Mumie, duchy, co jeszcze? Co kolejne, że tak się spytam. O, przywal, o, jeszcze tamten duch. A powiem wam, że teraz to jest już naprawdę zbyt wiele ich. Dobra, dwa na raz złapane, świetnie. Świetnie, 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 poobijaj ich prawidłowo, życia trochę doszło. Ale to nie wszystkie duchy niestety. Ciągle ktoś tu jest, no uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Dobra, złapany. Zdążyłem go zaatakować, zanim nam uciekł. No, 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 blisko, ale daleko. O nie, jeszcze kula, znowu kula. Co się stało? Ej, WTF. Uciekł nam. Jakoś nam uciekł. O nie, uciekaj przed kulą, uciekaj przed kulą. Masakra. Dobra, dawaj. Złapany? Ej, no kurczę, straszy mnie. To jest jakiś taki duch typowo straszący, słuchajcie. Nawet nie chcę tyle co atakować. Nas frajer, co nas bardziej straszy. Słyszę go gdzieś. Ej, te dźwięki są przerażające. Dobra, dostał. Dobra, miej go z głowy, tylko ej, tego cwela nie da się złapać. No, próbuj, próbuj. Próbuj, dobra. Uff, mamy to. Ej, jeszcze jeden? No nie, no nie, nie, no ja rozumiem, że może być ich kilka, no ale ja już nie chcę liczyć liczby duchów, z którymi tutaj się dzisiaj mierzyliśmy. Oj, o nie! Dobra, kula na szczęście skręciła. Taki plusik tego wszystkiego. Kula skręciła, ale zaraz i tak może nas zjechać. O, dostał. Ja cię kręcę, nie! 20 życia poszło, a duch mi uciekł. Dobra, duch mi uciekł niestety. No kurczę, znowu. Chodź tutaj, wredny duchu. Już tak wiecie, tak atakuje, o, w różne miejsca na ślepo i to działa. To działa, to najważniejsze. Uff, poradziliśmy sobie z tą naprawdę nie najłatwiejszą, nie najfajniejszą zasadzką. No dobra, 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 dobra. Tam jeszcze nie byłem w sumie, tak, to też są drzwi, też można odwiedzić to miejsce. Co my tu mamy? Jakieś miejsce na klejnot. Tam też jest jakaś dziura na górze po lewej. Co? Kto mnie tutaj życie mi kradnie? Pająki głupie. No dobra. To co ja mogę tutaj zdziałać, że się tak zapytam? Jak ja mogę to aktywować? Co nie? Dobra, ej, mamy to, dobra, mamy to, mamy to. Dobra, dawaj tutaj. Odblokowało nam się tajne przejście. Dużo piachu.
Ej, to trucizna! Ej, o nie, musimy znaleźć jakiś sposób, słuchajcie, na truciznę prawdopodobnie. Ej, co to jest, co to jest? Ej, mogę to jakoś zatkać? Tak, słuchajcie, mogę zatkać, dobra. Ej, ale nie wyszło. A, bo muszę odpowiednie wrzucać do odpowiedniego, dobra, a tutaj? Dobra, słuchajcie, kumam, o co chodzi. Kurczę, stracę bardzo szybko życie. Nie, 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 źle, źle, źle to rzuciłem. Najgorzej. Dobra, życie, życie jakieś. Każde życie na miarę złota. No, tak właściwie życia. Dobra. Dajcie mi coś jeszcze, dajcie mi coś jeszcze. Dobra, jest kolejna zielona. Ten gaz powinien się wolniej ulatniać, kiedy już go tak blokujemy. Ja cię kręcę, to miejsce, słuchajcie, przerażające. Tutaj nam wszystko chce nas zabić. W każdej sali. Dobra. Dobra, mamy coś, mamy coś, jakieś żółte. Żółte, a dobra, trójkącik, dobra, to tutaj, no kurczę. Weź to wrzuć, weź to wrzuć tutaj, no tutaj, no nie widzisz tego? W tym miejscu, w tym miejscu. Nie, nie tutaj? Tutaj, no przecież to jest żółte, to ewidentnie powinienem gdzieś tutaj strzelić. Dobra, działa. A ja może jedno jest ukryte tu, sprawdźmy. Tak, jest czerwone, prawidłowo, dobra, dawaj. Dobra, mamy to, ludzie. Gaz przestał się chyba ulatniać. A przynajmniej tak mi się Ej, ulatnia się dalej, jakim sposobem? A jest jeszcze jedno! Kurde, jest jeszcze jedno, no najgorzej. No szukaj, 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 przecież coś musiałem pominąć. Coś musieliśmy pominąć, ale no gdzie? Kurczę, życia coraz mniej. Dobra, a tutaj może w którymś z tych, słuchajcie, z tych dzbanów jest. Sprawdź te dzbany, zaraz, dobra, zaraz je sprawdzimy. A teraz jeszcze sobie poobszukujemy dosłownie wszystko, co tylko się da. Dobra, rozwalimy chyba dzbanki. Dobra, dawaj ten dzbanek. Ja już nie wiem, ludzie, tracę pomysły, gdzie to może być. Tu są przynajmniej życia, więc zawsze jakiś tam mały plusik. No ale no brakuje mi jeszcze dużo. Znaczy dużo, niedużo, dobra. No. Coś pominąć mogłem. No jeszcze jest w jakichś niektórych miejscach piasek, ale... Dawaj. No to tylko życia wyskakują. Dobra, jakoś się trzymamy. Ale już chyba przeszukałem, mam wrażenie, że wszystko. Tu jest wszystko oblukane. Ej, no wyczyściłem tę salę, dosłownie. Dosłownie ją wyczyściłem, dobra. Kolejne życie. Co ja mogłem jeszcze pominąć? Naprawdę, już się nieźle zastanawiam. No przecież wszystko, co trzeba, to jest. Dobra, nie mogę tego jakoś tutaj... Czekajcie, nie, to już chyba rozwaliłem. Dobra, dawaj tutaj. Może ja tu czegoś nie widzę. Oj, dobra, jest, był ukryty w tym. Świetnie. Działaj. Dobra, mamy, słuchajcie, miejsce ogarnięte. Odblokowuje się kolejna sala? Ej, naprawdę. Kolejny pomnik. Znaczy posąg. O, jedno i to samo. Dobra, działaj na niego. Co się stanie? Oho, coś się chyba dobrego, nie no, chyba dobrego wydarzy. Może już zablokujemy całkowicie to przejście. Dobra, ludzie, tutaj już piasek niżej nie spada.
Tak, czyli będzie się zapełniać tamta sala, prawidłowo. I mamy możliwość wyjścia już teraz, więc w sumie spoko. No dobra. Czy tu jest jeszcze coś, na co mogę zwrócić większą lub mniejszą uwagę? Raczej nic jakoś mega specjalnego tutaj, a przynajmniej na to się wydaje, nie znajdziemy. Znalazłem biały, ale to gdzieś go mogę wrzucić? Może tam na górę? Słuchajcie, może tu jest jakiś przejście. Ej, tutaj było, ale to o to może chodzić? W sumie nie wiem. Nie, chyba nie o to. Albo źle wcelowałem. Czekajcie, czekajcie, przekonajmy się. Ej, był moment, że niby się da. Da się, dobra. I patrzcie, ostatni kryształ. W końcu go dostajemy, słuchajcie. O, zebraliśmy wszystkie kryształy w Tombsites. Nice. No tak, no tak, oczywiście nie może być zbyt pięknie. Zawsze musi się stać coś złego. Dobra, biegnij, biegnij sobie tam. Wywal się, głupia mumio. Ej, dlaczego ona się trzyma, ta głupia mumia? No, biegiem, dobra. A, bo on chyba zdążył wyhamować, tak, przynajmniej takie mam wrażenie. Dobra, podejdź bliżej, podejdź bliżej. Spróbujmy go jakoś skusić, żeby się tutaj przeszedł jeszcze kawałek. Dobra. Nice. I teraz powinno się dać, tak, teraz się musi dać. Rozwiąż tego ducha z tego papieru toaletowego. Znikaj, cwaniaczku. O, i to jeszcze ten pieniężny cwaniaczek, wiecie, złoty, kasa się zgadzać musi. No, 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 uda się, uda się, uff, w ostatniej chwili. Tak, dawaj mi całą kasę. Dobra. Takie duchy, wiecie, to są tak zwane, nie wiem, duchy szaleńcy. Uciekają, choć ucieczka absolutnie nie ma sensu. Ej, nie, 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 bo mi ucieknie, zaraz się wyrwie. Dobra, uff, mamy go. Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. Dobra, to jeszcze ostatni atak. Kurczę, gdzie ja w tym celowałem? Dobra, mamy cię. No i jest, proszę, i jest. Uuu, kasy wyleciało, a kasy. Dobra, wszystko sobie tak blisko tutaj położyłem. No, no nie, jeszcze mi pouciekają, zobaczcie, no pouciekały mi niektóre skarby, no ale bywam. Ważne jest to, że mamy kolejne, słuchajcie, miejsce z głowy, jeżeli chodzi o kryształy, wszystkie skarby odnalezione. Teraz musimy iść tylko i wyłącznie... No właśnie, czekajcie, ja muszę iść teraz... Muszę stać chyba tutaj po prostu. Bo to się zapełnia, mógłbym pomóc temu, tak nie wiem, jakoś wiecie, tam jeszcze bardziej przepychać ten piasek, ale wydaje mi się, że to jest bez sensu. No nie, no naprawdę?
Dobra, dawaj, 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 dawaj ich. Świetnie. Nie ma ucieczki, panowie, nie ma ucieczki, tylko tyle wam powiem. Pięknie, pięknie. Dobra, i jeszcze walnij, walnij w tego, to już w ogóle będę przeszczęśliwy. Pięknie, duch załatwił ducha. Dobrze jest. Okej, czy to jest koniec jednak już naszych problemów? Sądząc po muzyce, wydaje mi się, że... Ej, coś tu chodzi, ej, po tym piachu coś łazi. No nie, to znowu ten głupi duch, który mnie denerwuje. Dobra, ale fajnie, że ten piach, słuchajcie, zdradza ich położenie. I nawet, ej, wszelkie rodzaje duchów mnie napadły. No nie, no nie, no nie. Bez pytań. Dobra, chyba najpierw trzeba spróbować załatwić te duchy straszące. Dobra, rozpędź się, rozpędź się, cwaniaczku. Dobra. A tego uderz i wciągamy go. Kurde, nie uciekaj. Ej, on ucieknie mi, on mi ucieknie, ewidentnie. No, może teraz? Coś tam traci, o nie, no i nie wyszło nam. Dobra, dobra, za dużo tych duchów, powiem wam tylko tyle. Za dużo duchów w okolicy. Dobra, no i świetnie, znowu on. Dobra, masakra, po tym piasku powiem wam, że ciężko się chodzi. Naprawdę ciężko. Ciężkawo, ciężkawo. Ej, no, gdzie jest duch? Dobra, mamy go. No, kurczę, no gdyby one się tak nie wyrywały, a one, uwierzcie mi, złapanie tych duchów... Ej, one strasznie się wyrywają. I teraz to samo. Teraz dokładnie to samo. To nawet się chyba nie podwyższa, póki te duchy będą mi przeszkadzać. Dobra, biegnij. No, żeby jednego chociaż się pozbyć. Dobra, jeden pozbyty. Ale wydaje mi się, że wciąż jest jeden straszący i jeden ten agresywny. Dobra, to najpierw chyba tych trzeba wciągnąć, bo innego sposobu i wyjścia chyba nie ma. Dobra, no spróbuj mu się jakoś przeciwstawić. Luigi, no próbuj żeż. No nie, ucieknie mi, ucieknie mi. Ewidentnie. Ciężka sprawa, słuchajcie, ciężka sprawa. Wierzcie lub nie, to do prostych nie należy. Tego czerwonego by się chciało w końcu pozbyć. Dobra. I teraz, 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 teraz. On tam traci pomału, pomału. Ale jednak, dobra, a traf w tego, traf w tego. Aj, nie wyszło, znowu mi uciekł. Ale dobra, słuchajcie, czerwony jest już na skraju możliwości. Piasek, jak mówię, to nie jest najlepsze miejsce do ucieczki. O, życie! Życie się przyda, oczywiście, że się przyda. Dobra, teraz, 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 teraz. Dobra, ma 70, jeżeli dobrze wszystko pójdzie, to będę miał go z głowy za chwilę. A, dobrze pójdzie, patrzcie, co tu się odwala. Nie mogę typa, no nie, no nie mogłem mu nic zrobić. No dobra, może ty chociaż. Jak nie czerwony, to chociaż ten może mi nie ucieknie.
No, prawie go mamy. No, masakra. Ej, to jest... Te duchy są jakieś mega silne, słuchajcie, naprawdę. W porównaniu z innymi duchami, z którymi do tej pory walczyłem, to te robią różnicę. O, życie, życie, życie. Chodź tutaj, duchu. Czyli został nam jeden straszący. No na pewno został, no bo gdzieś nie wiem, gdzie one się teraz podziały. Dobra. Okej. Złap go. Pięknie, mamy go. Czyli już tylko czerwony, słuchajcie, tylko czerwony. Dobra. Rozpędził się, o to chodziło. I teraz tylko złapać, nie zepsuć, nie zepsuć. No, próbuj jakoś mu się oprzeć. O, pięknie, mamy go. Dobra, ludzie, to jest duch załatwiony. Ja cię kręcę, co tu się działo? Naprawdę, naprawdę trudne do załatwienia. Czyli co, podwyższy mi się teraz po prostu piasek? A nie, my jesteśmy już chyba na dobrym poziomie. Tak, teraz możemy już tu iść. No tak, to już się dość dobrze podwyższyło. No dobra, to lecimy dalej w takim razie. Ta, pajączki, o ja cię kręcę, wszędzie. Wszędzie jakieś pająki, pajączaki. Przynajmniej wiem, że już tutaj żadnych kryształów nie mam do znalezienia. Co? Dobra, dobra, biegnij. Kurczę, ej, ja chyba muszę biec. Chyba nie ma co... Właśnie, nie ma co tutaj się bawić. Nie ma co się bawić, trzeba uciekać w niektórych momentach. Noż ty kurde, pająk na pająku. Tutaj się znajduje. Dobra, mogę to też jakoś, to też, jak wiecie, jest możliwość, to rozwalamy. Zawsze tam jakaś dodatkowa kasa. I co ja zrobię z tą pajęczyną? Dobre pytanie. Tu mogę iść? Ej, tam nie przejdę. Jesteśmy już bardzo blisko celu. Ej, a, bo to jest pochodnia. Prawie bym nie zauważył, że to, co trzymamy, to przecież pochodnia. Dobra, puść już to. Znowu, słuchajcie, Luigi normalnie. <laughs> Okej. Masakra, musiał się tak samo ustawić, żeby to aktywować. Kto to wymyślał? I jest ta nasza Kleopatra cała. Jeszcze ucieka, no nie wiem. Jeszcze ucieka, masakra. Dobra, lecimy. Tutaj byliśmy, słuchajcie, na początku. A, czyli musimy wyjść na zewnątrz.
Wow!
O kurczę, dobra ludzie, o co tu chodzi? Zamieniła, znaczy sama nie wiem, zamieniła się w jakiś kamienny, straszny posąg. I co, on będzie się pojawiać w jakichś różnych miejscach? Jakaś burza pustynna. Łocie, panie, o co chodzi? Ej, szczerze to do końca nie wiem, jak z nią muszę walczyć. Tak jakby... Okej. Nie no, w sumie to nie wiem. W sumie to nie mam za bardzo pomysłu. A nie mogę jakoś jej podkopać, czy coś? Ej, czekajcie, strzelić w to, cokolwiek. Nie, nie wiem. Kurczę, nie, chyba... Nie wiem, o co chodzi. Ej, dobra, jest ona. Ej, nie, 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 co tu się dzieje? Dobra, życia mi wyskoczyły, to chociaż taki plusik. Ej, ona jest normalnie jak meduza trochę. No dobra, ale no to co ja mam zrobić, żeby walczyć z nią? Okej, znowu będzie ten wstrząs. Dobra, jakoś przetrwaliśmy. Ona nam się na chwilę wtedy wychyliła. Ale to nie sprawia w ogóle, że wiem, jak walczyć. Masakra. Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, słuchajcie, kombinuję. Co tu możemy wykombinować? Świetnie. Ej, no dobra, no żaden rodzaj ataku tutaj jakoś specjalnie na nią nie działa. Zakopuje się czasami. Fajnie. Odkopuje też się. A nie mogę w nią wtedy trafić albo na przykład użyć światła po prostu? Nie, chyba tak nie za bardzo. Ej, ale mam wrażenie, czy ta jej twarz jakoś tam zniknęła trochę. Czy coś tu poniszczyłem? Ej, nie no, ja mogę to niszczyć chyba. Znaczy, w sumie to nie wiem. Słuchajcie, tu jeszcze niedawno była... Ej, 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 dobra. Może światło? Nie, nie wiem. To trzeba czekać na te głowy. Głowy na pewno mogą uderzyć. Ale to nie do końca działa tak, jakbym sobie to wymarzyć mógł. A jeszcze niedawno miała twarz tutaj widoczną, teraz tej twarzy nie ma, więc... O, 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 dobra. Dawaj. Kurczę, broni się. Ej, dobra, to jest ten moment, to jest ten moment. Dobra, dostała. Okej, ludzie, coś tu podziałaliśmy. Tylko nie pozwolić jej uciec. No, Luigi, o czym ja mówię? No, kurde! No i pozwoliłem jej uciec, największy błąd. No coś tam oberwała, ale to tyle co nic. Niestety, tyle co nic. No dobra, znowu utworzyła ten swój posąg. Mi się wydaje, że możemy go chyba trochę niszczyć tym... Albo on sam się niszczy po prostu po jakimś tam odpowiednim czasie. Bardzo możliwe.
Dobra. No nie ma twarzy, nie ma twarzy. Ta twarz wcześniej była. Dobra, wiem, że z wężami trzeba czekać, aż uderzy któryś o ziemię. No uderz, uderz, uderz. Niech któryś tutaj spróbuje. Dobra, a mogę teraz coś z nimi zrobić? Ej, mogę je niszczyć! No tak, bo one są z piachu. Czyli jak one uderzą, to wtedy ona staje się, wiecie, odporna na te ataki. Znaczy, nie, właśnie nieodporna jest. Dobra, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dawać. Patrzcie, zniszczone, zniszczone, rozwal drugi. Pięknie, teraz te dwa jeszcze, te dwa. No, przejdź tak najlepiej. Kurczę, trafił mnie. Trafił mnie, trafił mnie. Nie wiem, co to się do końca stało wtedy, że pojawiły się osobno te węże. Jakoś mogłem to odblokować, no bo na razie to widzicie. Ej, dobra, patrzcie, to jest rzeczywiście coraz bardziej ukruszone. W końcu z piasku, więc no sorry. Musi trochę obrywać. No rozwalaj, rozwalaj ile się da. Też wtedy ich nie rozwalałem i też jakoś szło. Dobra. No próbujemy, próbujemy. Co mi innego pozostaje, jak nie próbować. Dobra, zniknęła. Aha. Kolejna fala, świetnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, słuchajcie. Do końca jak to działa, no nie, jeszcze mnie trafiły. Aj, za wolno. No, ale to, że nie oberwała za pierwszym razem, to niestety teraz muszę tego mocno żałować. Dobra, no, o pięknie, ej. Coś tu się wydarzyło. Dobra, będzie ten atak, no nie, jeszcze trafiła. Dobra, no. No dawaj, no dlaczego nie dostała? Ej, nie kumam tego, na razie ta walka jest dość trudna dla mnie. O i patrzcie, znowu jest normalna twarz. Da się ją już teraz niszczyć? Tak, da się ją niszczyć i chyba to powinien być moje główne działanie w tym momencie. Zniszczyć tę twarz, to wtedy ona zaczyna nas atakować również. No rozwalaj, rozwalaj całe to. Najlepiej to, żeby nas te węże nie widziały. Patrzcie, dobra, ej, no serio? Straciliśmy trochę życia, nawet za dużo życia. Dobra, wyleci tutaj coś jeszcze? Ja już tutaj czekam na jakiś... No świetnie. 19 HP, najgorzej. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie się pojawisz? Niech już nie odtwarza tego. Dobra, no. Działaj, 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 jak ile da się. Dobra, no uderzcie, uderzcie, głupie węże, no musicie. A ja muszę to jednak lepiej wykorzystywać, jak widać. Dobra. Jeden rozwalony. Drugi to samo. Dobra, i teraz ukróćmy to trochę. Oby no w końcu... Dobra, znowu to. Najgorzej, najgorzej. Dobra, życie wypadło jakieś. Nie marnujmy, słuchajcie, szans. Jak życie wypada, zdobywajmy je od razu. Przecież... O, dobra.
Chyba będą węże, czy nie? Nie, jeszcze węży nie ma, no najgorzej. Dobra, mamy to. No kurczę, no dobra, tylko nie oberwać, nie oberwać z tego ataku, to jest ważne. Świetnie, udało się jakoś. Dobra, błagam cię, Luigi, no proszę cię, no nie psuj tego, no nie psuj tego, dobra, dostanie. Świetnie, zejdziemy, słuchajcie, na 160 HP mniej więcej. Jest jakiś tam mały progres. Pięknie. No dobra, cwana ta nasza, jak ja ją nazywam Kleopatra, ona pewnie ma inaczej na imię ten duch, ale tak ją będę sobie nazywać, bo mogę. Chyba z każdej strony by wypadało troszeczkę poukracać tutaj jej próby ataku. Dobra, tam... Ej, co jest? Pięść się pojawiła! No dobra, weszliśmy w nową fazę walki i nie jest ona wcale taka fajna. Ta pięść może być wyjątkowo niebezpieczna. Dobra, dawaj, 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 z każdej strony po trochu. Jak oberwie, to już coś. Obrywa czy nie obrywa? Dobra, węże. Węże, węże, węże. No, ej, one się szybciej chowają teraz. Najgorzej, 39 HP. Znowu nam tutaj trochę życia pospadało, jak widzicie. No ale dobra. Ona też osłabła, to nie jest tak, że tylko ja słabnę. Ona tak samo. Dobra, węże, come on, come on. I'm ready. Atakować proszę. Nie, one naprawdę się teraz szybko, słuchajcie, chowają. Teraz to szansa trafić je to jest bardzo mała. No dobra, gdzie teraz? No ej, no jak ja miałem uciec przed tym niby? Jak ja przed tym niby miałem uciec? Uciekaj, uciekaj, węże niebezpieczne. Ej, nie, naprawdę, tym wężom nie da się... Ej, nie, naprawdę im się, słuchajcie, nie da teraz za dużo zrobić. Nie, nie, straciłem całe życie. I przegrałem. Ej, ludzie, co jest grane? Walka z nią to absolutny koszmar. Mamy jeszcze kostkę na szczęście, więc to jest ten plusik. Ale powiem szczerze, walka z tym bossem do łatwych nie należy. Jak widzicie, nawet jakieś pięści może tworzyć. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, od tej walki zaczniemy sobie kolejny odcinek. Dzisiaj nawet jakbym chciał dłużej robić, to akurat nagrywam ten odcinek przed streamem i czas mnie nagli, ale nie martwcie się, jestem pewny, że w kolejnym materiale zrewanżuję się na tej Kleopatrze i kupić kostki, kupić dużo kostek, bo gra robi się coraz trudniejsza. Tak więc, moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli się podobało, subskrybujcie kanał, ale to tyle na dziś. Do zobaczenia do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej! A, nie wyłączyłem. Hej! <laughs>